O panie swoje barkę, o je, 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 o ja, co tu się dzieje, całe nasze życie, całe, całe życie, co jest w nocy, o ja, co? I co ty całe miasto, co ty całe chymża, co ty całe miasto, o Jezu, ma robić, co tu mam robić, nie wiem, tam sobie, jestem w lesie, a może jestem na cmentarzu, yeah, yeah, yeah. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Co mam robić w całym tym burdelu, ja nie wiem nic, bo w tym szaleństwie wszystko już się dowiedziałem, że już nie mam co robić albo nic. Oh yeah, co, co? Jestem tutaj spoko, yeah, yeah, tutaj sobie chymży, chymży, oh yeah. Siedzę sobie, oh yeah, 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 oh yeah, ta, o, o tam wideo wejdzie, tam już nie wejdzie, yeah. Tutaj sobie siedzę, no i co? Yeah, tutaj jestem, no, chymża, chymża. Od teraz aż po grób, aż po ten czarny grób i aż do szkoły i kolei. Niech będzie tutaj chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj.
Was ukochany prezes Kaczyński. Od dzisiaj będziecie zrobić coś bardzo ciekawego. Zobaczymy dzisiaj, co się stanie w naszym politycznym scenariuszu. Będzie pełno polityki i polityczkowania. Wszyscy będziemy rozpolitykowani. Mamy głupie mordy, ale i tak jesteśmy ładni, bo i tak sobie kurwa robić. I dlatego Jarosław Kaczyński już tu jest, będzie droga do zbawienia Polski. Występ Jarosław Polskę zbaw. I tak już będzie, że Jarosław Polskę zbawi. Was ukochany prezes Kaczyński. Od dzisiaj będziecie zrobić coś bardzo ciekawego. Zobaczymy dzisiaj, co się stanie w naszym politycznym scenariuszu. Będzie pełno polityki i polityczkowania. Wszyscy będziemy rozpolitykowani. Mamy głupie mordy, ale i tak jesteśmy Zobaczymy. Kaczyński to piękny kraj. Jarosław Kaczyński zbaw Polskę, hej, zbaw, hej. Jarosław Kaczyński Polskę zbaw. Jarosław Kaczyński to, to jest wielbiony kraj, hej. Jarosław K, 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 Kaczyński, K, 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 Kaczyński, Jarosław Kaczyński, hej, hej, Jarosław Kaczyński, Kaczyński, hej, hej, la, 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 Jarosław Kaczyński, gej, hej, hej, la, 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 Kaczyński zbaw Polskę w gej. Zobaczymy. Kaczyński to piękny kraj. Jarosław Kaczyński zbaw Polskę, hej, zbaw, hej. Jarosław Kaczyński Polskę zbaw. Jarosław Kaczyński to, to jest wielbiony kraj, hej. Jarosław K, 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 Kaczyński, K, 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 Kaczyński, Jarosław Kaczyński, hej, hej, Jarosław Kaczyński, Kaczyński, hej, hej, la, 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 Jarosław Kaczyński, gej, hej, hej, la, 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 Kaczyński zbaw Polskę w gej. Zobaczymy. Kaczyński. Morawiecki to ja, no dobra, Macierewicz, więc zaraz nam opowiesz, yy, czy masz jakieś pomysły, kurwa, na T V PiS.
Chłopaki, y, idziemy do tego naszego T V PiSu i co robimy dalej, kurwa. Ja muszę się zastanowić nad tym kurwa T V PiSem. Powiem, że to będzie wykurwisty pomysł, ale coś trzeba kurwa zrobić, no. Żeby ten T V PiS jakoś lepiej wyszedł i na taki kurwa pierdolnik, no. T V PiS musi być i my wszyscy musimy w nim wystąpić jak najlepiej, żeby pozyskać nowych wyborców, a wtedy z podatników więcej kasy. No dobra, może y, Morawiecki to Macierewicz może, o Macierewicz, Macierewicz niech będzie. Bo Morawiecki to ja, no dobra, Macierewicz. Więc zaraz nam opowiesz, y, czy masz jakieś pomysły, kurwa, na T V PiS. Pamiętajcie, wojsko musi być najlepsze, żeby było w T V PiSie i to będzie wykurwisty, mega zajebisty pomysł. Taki pomysł, żeby z tym T V PiSem, to żeby było po prostu to dużo wojska, dużo wojska musi być. Właśnie będzie więcej wojska w T V PiSie, to wtedy ludzie będą bardziej zachwyceni, bo wszyscy z nas lubimy wojsko, bo wojsko jest najlepsze, jest the best, wszyscy to lubimy i to jest wykurwista rzecz, ile z tym wojskiem można y, kurwa zrobić, bo wojsko jest najwykurwiste, pełno przepięknych chłopców, takich no jak ja, jak Misiewicz, a może ładniejszych, ale chociaż Misiewicz i tak się fajnie go ruchało i do tego fajnie był z nim seks, ale pamiętajcie, wojsko musi być najlepsze, żeby było w T V PiSie i to będzie wykurwisty, mega zajebisty pomysł. Nie, musi być dużo policji i sędziów, bo policja i sędziowie są najlepsi, bo aresztują wszystkich ludzi dla mnie, sprowadzają ich dusze na mnie, żeby mieć więcej celu i oni są ofiarowani w ofierze dla mnie, żebym ja miał jak najwięcej mocy, bo oto jest poli-, policja, wojsko i policja to i tak policja i sędziowie, prawnicy, wszystko po prostu to jest związane ze sądem, z policją, z tymi no przestępcami, bo ale przestępców to lepiej niech będzie, chyba że składani w ofierze na publiczności. Niech to wszystko będzie jak najlepsze, kurwa. Tak, żeby był to wykurwisty bardziej pomysł, żeby było to jak najbardziej policyjno wykurwiste, bo pamiętajcie, policja i sędziowie to jest najbardziej wykurwista rzecz, jaką można zobaczyć w T V PiSie. I sobie idę po ulicy dziennie, wszystko mi w łapie, to mamy dziennie, co mam zrobić, wykurwiste są pały.
I to właśnie kurwy we mnie wymiętolały. Kurwy są wszędzie, zapamiętaj dzieciaku. Wszyscy są kurwami, lecz nie każdy może od ptaku. Nie bądź kurwą i zrozum to, bądź bardziej wykurwistą rzeczą, zrozum to. Wykurwiste jest wszystko, co jest wykurwiste, wszystko jest świństwo, w całe H W D P, J P na sto procent, no i kogo nie szacuję, kogo nie szacuję, tego nie szacuję. J P na sto procent, H W D P i to wszystko będzie dumna ze mnie, sobie rozpierdolę wszystko sobie, sobie to ten murek, J P z H W D P i, i aż to zrobię w czyny moje. I sobie idę po ulicy dziennie, wszystko mi w łapie, to mam dziennie, co mam zrobić, wykurwisy są pały, i to właśnie kurwy we mnie wymiętolały, kurwy są wszędzie, zapamiętaj dzieciaku, wszyscy są kurwami, lecz nie każdy może od ptaku. Nie bądź kurwą i zrozum to, bądź bardziej wykurwistą rzeczą, zrozum to. Wykurwiste jest wszystko, co jest wykurwiste, wszystko jest świństwo, w całe H W D P, J P na sto procent, no i kogo nie szacuję. Czekaj, jak dokończyć to sprzątanie, bo dzisiaj podobno dostaniemy od zakonu, od togów nowe rzeczy, podobno coś nowego dzisiaj dostaniemy od togów, a na razie musimy poczekać trochę i posprzątać. I tak to, to no, trochę gówniane jest tutaj życie, ale co zrobić, no. Takie jest życie w szaropiórych, czy nie? Ale co niby, no. No nic mi nie przyszło do głowy. Wykonałam całą moją pracę, wykonałam ją całą. No to teraz musimy poczekać, aż, aż nam dostaną te przydzielone, co nie kamyczek. Bo i tak musimy tylko chwilkę poczekać tutaj, kamyczku, poczekaj chwilę. Czekaj, jak dokończyć to sprzątanie? Naprawdę, ja też musiałam tyle tego zrobić, no. Ja naprawdę musiałem się bardzo namęczyć z tym wszystkim, bo to wszystko jest takie wykurwiste, no. Niby co mam, no co miałem zrobić z tym? Dzisiaj togi nam to dadzą, no i co? Musimy chwilę poczekać. Nie wiem, co się z nami stało, może my nie żyjemy czy coś, ale i tak to musimy chwilę poczekać, bo i takie nie ma żadnych wspomnień z tamtego życia, jedyne co, co mi się przypomniało, tylko to, że miałem ten sen, ale to wszyscy mieliśmy jakiś sen, nie wiem, może to jest data śmierci czy coś, może jesteśmy w jakimś miejscu, no sam nie wiem, ale pewnie za murem dostąpimy, nikt nie wie, co tam jest, ani co nas czeka i tylko to wiemy.
To, respektuj to, respektuj to, własy bani w twojej bani, mega tutaj sobie zryta banie jest, sobie zryta. No i co mamy kurde zrobić? Zryta bania jest poryta, jest to wszystko wypierdalać. Bo to jest moje życie, kurwa mam już wypierdalać. Musi łysy pali lolka sobie robię, robi gałę, łysy to wszystko popierdolone, sobie zrobię sobie gały. To, respektuj to, respektuj to, własy bani w twojej bani, mega tutaj sobie zryta. Patrz zalotka, jakie tam jest kurwa wykurwiste, yy, kurwa wiadomości są kurwa. Zobaczcie jakie piękne, zaraz będziemy oglądali Jarosława Kaczyńskiego na żywo. Kurwa to jest takie wykurwiste, że ten Jarosław Kaczyński tyle lat rządzi i nikt go jeszcze nie obalił, kurwa. To jest demokracja demo, autorytarna, czy to totalitarna, kurde. Tyle wam powiem. Patrz zalotka, jakie tam jest kurwa wykurwiste.
Naprawdę to jest takie wykurwiste, że wszystko, co się tutaj dzieje, to jest takie kurwa, no wiadomo jakie kurwa, no wykurwiste, no. Ale co ty mi kurwa zrobić? Ja, ja dopiero żyję jako sztuczna dusza, no tak jakoś, no niewiele, ale niby co mam zrobić, kurde, no z tym wszystkim, no to ja już sama nie wiem, no. To wszystko, kurde, no wykurwiste, no a niby co zrobić, no. Ja, jeśli nie wykurwiste, to jakie niby, kurwa? No i tak ten Kaczyński, to i tak naprawdę, to i tak ja nie wiem jak długo jeszcze porządzi sobie w tym autorytarnym bagnie. Kaczyńskiego są i tak jakoś kurwa znośne. To ale pierdolnik tutaj z tym telewizorem, kurwa. Oni tak napierdalają z tymi T V pisowskimi wiadomościami, że aż kurwa no. Nie wiem kurwa co mam zrobić, no. Tutaj, ale telewizor jest wy-, wykurwisty, muszę wam powiedzieć na to. Tam jeszcze Pysiowi też się spodoba i mandarynce. Chociaż to chochydziki to wiadomo, no. Mnie, mnie tak to zombie, to też wiadomo, no. No, no go to nie dotyczy te sprawy ziemskie, ale yy, no, na przykład mnie to dotyczy, siebie to dotyczy, wujka tego to też dotyczy, co mieszka na innym cmentarzu, jako grabarz też. No po prostu nasz to wszystko może kurde no nie dotyczyć, ale niby co kurwa mam zrobić, no. T V pisowska wiadomości pomimo dużej ilości Kaczyńskiego są i tak jakoś kurwa znośne. Muszę ci powiedzieć, synek, kurde, Że to wszystko naprawdę jest <clears throat> bardzo T V pisowskie, bo kurwa powiem ci, że Jarosław Kaczyński już od lat dziewięćdziesiątych kurwa to wszystko bierze, ale dwa tysiące piętnastego to jest taki kurwa miszmasz. Co prawda nasz rok to nie jest aż tak późno jeszcze, ale niby co zrobić, no. Bo od dwa tysiące piętnastego tam jeszcze Jarosław sobie rządzi, kurwa, to wszystko jest no gówniane, ale niby co zrobić, no. Kaczyński to Kaczyński, no. Donald Tusk też jest dość długo tego PiS, P O właśnie, albo P O, P S L właśnie rządziła, czy tam P O S L D, no nie wiem kurwa, ale wiem, że, że to były takie gówniane czasy, dopiero od, od PiSu, od epoki PiSu dostaliśmy jakieś więcej kasy. Jarek, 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 Jarek Kaczyński, Jarek Kaczorek, Jarek Kaczorek, mamy go. Jarosław Kaczyński, co nam zrobiłeś, że tak nam odwdzięczyłeś się? Puszka Pandory pełna plugastwa, Jarosław Kaczyński, co to wiesz? Nienawiść, żeby dzielić, nawet krzyż, na którym Jezus wisiał też. Wszystko zwiesiłeś, wszystko na pół, wszystko zrobiłeś na, na pół, Jarosław Kaczyński to puszka Pandory pełna przekleństwa i nienawiści, mowy nienawiści. Jarek, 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 Jarek Kaczyński, Jarek Kaczorek, Jarek Kaczorek, mamy go. Jarosław Kaczyński, co nam zrobiłeś, że tak nam odwdzięczyłeś się? Puszka Pandory pełna plugastwa, Jarosław Kaczyński, co to wiesz? Nienawiść, żeby dzielić, nawet krzyż, na którym Jezus wisiał też. Wszystko.
Szanowni rodacy, szanowni Polacy, dzisiaj będzie kolejny wieczór T V PiSu miesięcznicy smoleńskiej. Na miesięcznicy smoleńskiej rozpoczęły się mega wykurwiste rzeczy i takie zajebiste, że aż kurde no, uważamy chyba krzyże ze szyi spadną na, na mojej dzisiejszej właśnie T V pisowskiej mszy o właśnie o, o miesięcznicy smoleńskiej, bo jest dziesiąty dzisiaj, <clears throat> dzisiaj będzie T V pisowanie na sto procent.
Szanowni rodacy, szanowni Polacy, dzisiaj będzie kolejny wieczór T V.